Bardzo. Ja naprawdę? dwadzieścia punktów, wow, rzeczywiście. Okej, spróbujemy go wziąć w takim razie tutaj trochę w inny sposób. Mam za mało siły na tą pikę jedną. Okej, zapis. Musimy sobie jakoś teraz poradzić, sami niestety, nie mamy tu pomocnika aktualnie. Ale spoko, damy radę. Okej, i teraz tak, żeby on nas nie trafił, ponieważ on zadaje duży damage. O, dobrze. Ma mniejszy zasięg niż my, więc teraz lepiej. O, o, teraz niebezpiecznie blisko był. Trochę niedobrze. Teraz jestem skupiony bardzo. O, cholera! Weź i odskakuj. Dobra. Dobra, i teraz powinno się udać chociaż trochę. Blisko jest, niebezpiecznie. O, cholera, dostałem. Dobrze, ale już jesteśmy bliziutko. Może zapis w tym momencie. Na kupie jakiejś. Na kupie dziesięć dawno chyba nie było. Co było ten? Nie, na kupie jedenaście zrobimy. O, ciężko jest, ale spoko, damy radę. Nie, spokojnie teraz już powinno nam pójść. Chyba że spadniemy z tej skarpy i będzie bardzo wtedy niefajnie. Jak będzie się weźmie, zbaguje czy coś. Dobra. No i na lajcie daliśmy radę. No może nie na takim lajcie. I ornament, super. Mamy kolejny ornament.
Nic tu nie ma.
I teraz musimy się udać w którą stronę? Zaraz zobaczymy na mapie. E, musimy udać się na pola tam Sekoba chyba to są. E, w takim razie może jakiś teleport? Nie chcę mi się biegać. Sami dobrze wiecie, że to jest czasami męczące. Szkielet goblin, w sumie mogę tego użyć, no ale mniejsza. Do zamku, do wieży demonów, nie. Do Xardasa, do miasta portowego, do przełęczy i do przełęczy Khorinis. Z przełęczy Khorinis chyba będzie aktualnie najszybciej. Hyc! Jesteśmy w przełęczy, w tym śmiesznym miejscu, tutaj przed wejściem. Okej, no dobra, to co? Łykamy manę, znaczy zdejmujemy, zakładamy, łykamy manę jakąś i... E, o, mało życia trochę. No nic, dobra. Nic nie powinno nas teraz zabijać tutaj. E, musimy odzyskać ten ostatni ornament, który jest na polu. W tym odzyskaniu tamtego ostatniego ornamentu pomogą nam wieśniacy, którzy tam właśnie sobie... O cholera, zobaczył mnie jakiś poszukiwacz. E, z-, pomogą mi wieśniacy w zdobyciu tego ostatniego ornamentu, więc już spokojnie dam radę. Będziemy mieli cztery, czyli będziemy mogli zrobić cały ornament już i przedostać się do Jarkendaru. O matkości, jak mi ciężko i... Ojeja, dzisiaj się nagrywa strasznie i w ogóle. Jestem zmęczony i tyle. Bo chyba zaraz pójdę spać, jak tylko skończę nagrywanie, bo naprawdę... O, tam są te ruiny jakieś dziwne, dodatkowe. Chyba przez spowodowane właśnie tym całym patchem. O, dobra, to już tędy skoczę, żeby ruiny szybciej się dostać do ruin. Oczywiście zapiszę się, ponieważ może być niefortunny skok i stracę tylko kawał drogi, który przeszedłem przed chwilą. I robimy hyca i hyc i płyniemy do przodu. Miu, dobra. Po wczorajszym live'ie pewnie jestem taki zmęczony. Wczoraj było szaleństwo na live'ie. O matko, co tam się działo. W ogóle nieźle było, naprawdę był fajny live. Mi się podobało, siedzieliśmy z Wikatosem i była zabawa i w ogóle.
No i y, dzisiaj się nie wyspałem za bardzo, więc może dlatego jestem taki zmęczony, bo wczoraj się szalało, to dzisiaj trzeba odpocząć, tak. No fajnie, pozdrawiam wszystkich, którzy oczywiście byli ze mną na live'ie i mam nadzieję, że będzie nas więcej następnym razem i będzie jeszcze radośniej, bo wczoraj naprawdę było miło i sympatycznie. Miło nam czasami, jak ktoś napisał jakiś dziwny komentarz i w ogóle to w, o Jezus, na przykład jakieś tam niepotrzebne, to ktoś dostał bana nawet, ło, chyba nie pamiętam już na niku. No, takie rzeczy się zdarzają, ale na szczęście było więcej tych przyjaznych akcentów niż tych takich mało fajnych. No to co? Teraz wracając do Gothica, idziemy po ostatni ornament, nareszcie. O matko. Dobra, ornament, idziemy do Jarkendaru i w Jarkendarze kończę nagrywanie na dzisiaj. Dobrze, będzie fajnie, mam nadzieję. Okej, zbieram oczywiście wszystkie rośliny wokół tutaj. Bardzo dużo właśnie roślin rośnie wokół tych kamiennych kręgów. Na szczęście o, ogniste pokrzywy jakieś, ogniste ziela, to jest wszystko przydatne bardzo. Widzicie, dużo ich tu rośnie bardzo, o dziwo, myślałem, że trochę mniej. Okej, rdest polny, tutaj roślina lecznicza. Pozbieram to wszystko i uruchomię wtedy dopiero ten teleporter. A potem od razu teleportujemy się do magów za pomocą e, właśnie jednego z odkrytych przez nas teleportów. O, jest przycisk, który przycisnąć mogę już teraz. Oczywiście musimy trzy razy przycisnąć. Na każdym z takich dwóch jakby, na każdym z takich dwóch jakby podestach, nie wiem jak to nazwać, jakichś tych podpórkach, co kiedyś były może jakimś domem czy coś takiego, właśnie jest jeden przycisk, na, na każde dwa wypada jeden przycisk, czyli tutaj powinien być drugi. Gdzieś przycisk, zaraz go znajdę, czekajcie. Znaczy, one się dobrze kryją, o, ognista pokrzywa, a tego się nie spodziewałem akurat. Ale okej. Tu jest kolejny przycisk. Jeszcze jeden na tamtym dodatkowym, na tym ostatnim, o, na tym właśnie, co tu będzie. E, gdzieś ten przycisk będzie, tu jest przycisk, ok, i teraz będzie trzęsienie ziemi, muzyka. Bardzo fajna zresztą. Taka klimatyczna. Udało nam się przyzwać ostatniego strażnika. Ornament ostatni dla nas. Ok, i teraz wieśniacy powinni nam tutaj właśnie pomóc. Tylko dlaczego jest was tylko dwóch? Trochę was mało, jak na taką bestię. Okej, jest jeszcze jakiś farmer dodatkowy. Jedna pani już leży. Niestety. Byleby się na mnie... O, właśnie się na mnie uwziął trochę. A spoko, powinniśmy dać radę.
Tak trzeba z nimi postępować.
O, przepraszam. <laughs> Komuś walnąłem jeszcze. No i super. I ornament. Tutaj niestety zginęła. Rega zginęła. O nie, o niedobrze. Ona ma imię, więc może była potrzebna do jakiegoś questa. Bardzo niefajnie.
Nic tu nie ma.
A ten w ogóle... Nie, co z tego, że przed chwilą bił się z kamiennym strażnikiem, z jakiejś tam w ogóle nie wiadomo skąd, jakiś magiczny, nie wiadomo. A tam wezmę tę motykę i cisnę dalej w pole. Prawie umarłem, ale co z tego. To jest logika w Gothicu piękna. Okej, ja się wyleczę, bo mnie tu ścisnął trochę. Świetnie. A teraz idziemy na jednego. Nie, teraz idziemy znaleźć teleport. Gdzie był teleport? Yy, A, dobra, przy tej. Teraz teleport najbliższy przy yy, martwej harpii i stamtąd się teleportujemy prosto do magów, więc spoko. Kawałek drogi, ale przy okazji nie będziemy marnować czasu, żeby latać po całej wyspie. Okej, ja tu widzę ogniste pokrzywy, które dają manę, więc zbieram je. Grzyby jeszcze, tylko parę grzybów do stu nam brakuje, więc fajnie. Ciemne grzyby, super. Czy my mamy już sto grzybów? Czyżby? Czyżby właśnie stuknęła nam stówka? dziewięćdziesiąt dziewięć! Jezu, jeszcze jeden grzyb! Grzyby, chodźcie, o laga w ogóle. Czemu to tu leży? Okej, wilki. Wilki są podatne na ogień. Na pewno. Jesteście podatni na ogień? No, jesteście. Tylko że strasznie dużo many właśnie sobie zmarnowałem na was. Mogłem to zrobić w trochę inny sposób, ale już trudno. Jestem ciekaw, czy coś dodają. O, nie, jest ten poszukiwacz, którego nie chcę, żeby mnie zaczepiał, ponieważ stracę wtedy to, że premię ze snu, że bonus do snu nie będzie działał. Aha, tu jest ta jaskinia. Zobaczę sobie te ruiny, jeśli pozwolicie, które są dodane właśnie przez ten mod graficzny. Czy coś w tych ruinach w ogóle jest? Albo czy one coś robią? Chyba są, chyba są tylko po to, żeby były i żeby na przykład drzewa rosły sobie z, znikąd. Okej. Fajne drzewo właśnie znalazłem. Jestem, jestem drzewem. Ale nieźle. O, będzie niezły tyłek. Dobra, nie, nie, nie. Idziemy teraz się teleportować i kończymy. Eee, w Jarkendarze. Tiruriru. Będzie spoko. Jeszcze ostatniego grzyba bym chciał. Tam <gasps> widzę jakieś szkielety w ogóle. Ooo, czekajcie. A, bo dobra, tam są te. Jakie szkielety? Przecież tu ścierwojady siedzą. Masz ścierwojadzie jeden. Okej, słyszałem, że nie zabiłem cię na raz i będziesz mnie teraz bił. Tylko ja się łyknę. Ha, zbugowałem miksturę. Nie, nieprawda. Dobra. Ścierwojadzie, umieraj. Jeden z drugim. Jeszcze ty. Okej. I teraz tam widziałem chyba jakiegoś szkieleta. Zaraz się okaże. Czy coś ten szkielet miał przy sobie? Tak, dobrze widziałem. Nawet dwa szkielety, ale niestety nic z nich nie ma. I tutaj są te dziwne ruiny, które nie wiadomo skąd się pojawiły. Byłem zadziwiony, gdy po raz pierwszy je zobaczyłem. Ale to stwierdziłem, że to właśnie przez tego moda chyba graficznego i chyba miałem rację, jeśli nie myliłem. Przydałby się ostatni grzyb, żebyśmy mieli stówę. Byłoby fajnie. By mógł się douczyć do końca już many naszej i byśmy mogli wtedy zużyć wszystkie bonusy do many i byśmy już w ogóle byli przekokszeni naprawdę mocno. Ale okej, korzystając z okazji, ko-, znaczy, korzystamy z ostatniego z teleporterów i idziemy do magów wody, oddać wszystkie już ornamenty. Mam nadzieję, że wszystkie zebrałem i że się nie pomyliłem w moich rachunkach. E, w którą stronę? Chyba w prawo, albo i w lewo? W prawo. Chodźmy w prawo, zaraz się okaże, czy postąpiłem słusznie. Eee, nie, chyba nie. Chociaż może, czekajcie chwilę. Eee, czy ja wychodzę właśnie? Chyba się cofam. Zaraz się okaże. Czekajcie, trzy, dwa, raz. I tak, niestety się cofam. Tutaj siedzi Saturas, który właśnie nie wiadomo co robi.
Hej, ty!
Zaraz się okaże. Co ten Saturas? Ma znaleźć zaginione części ornamentu.
Co? Niemożliwe.
Też się w to wplątałeś?
No nie.
Nie obawiaj się, znajdę je i przyniosę tutaj.
Okej, możesz mnie nauczyć czegoś o magii?
Abyś jeszcze ba... Nie.
A, dobra, on mnie nie chce uczyć, bo jest zły na nas. Okej, idziemy oddać ostatnie części. Chociaż czekajcie, czy ty mnie... Czy ty coś tutaj masz? Yy, Riodrianie? Pokaż mi, jak wyszkolić... A, ma, ognistego. E, jakiego ognistego magika? Boże! Magicznego ognika. <laughs> Jakie po prostu... Jak ja dzisiaj nie wiem, co ze mną jest. Nie myślę, spać mi się chce. Masakra jedna wielka, ale spoko. Się kręci całkiem dobrze. Nie jest źle, bynajmniej ogarniam, co się w Gothicu dzieje. I tyle dobrego chociaż, dobra. I trzeba było iść tam prosto po prostu. I oddać te wszystkie ornamenty już do końca. Czy ty jesteś Merdardion? Nie, to ciebie nie chcemy. Idziemy się kimnąć jeszcze na szybko. Zanim to zrobimy coś tutaj. Więc hyc, łóżko. Chcemy iść spać. Tarararara, odpoczywaj do rana, dziękuję. I teraz możemy skoczyć yy, właśnie do ne... Nerdia... Nefariusa. Okej, Nefarius. Mamy wszystkie pozostałe części ornamentu.
Hej! Jeśli chodzi o zaginione ornamenty,
Okej.
Tak?
znalazłem je.
To naprawdę wspaniale!
No to nieźle.
Teraz mamy je wszystkie. Pozostaje je tylko połączyć.
No to wy będziecie łączyć już.
Musimy zjednoczyć nasze siły, by ponownie połączyć ornamenty w pierścieniu.
No to jazda.
Proszę, to trochę złota w podzięce za twą pracę.
Ciekawe, ile nam da. Uwaga.
Za mną.
E, trzysta, wiadomo, magowie to są bogaci. Za tobą, zaraz pójdziemy, tylko chcę jeszcze skoczyć na szybko do stołu alchemicznego. Stół alchemiczny. Piruriruliru, cyk. I czy ja mogę na przykład... Z... Nie, chcę mieszać tytoniu. Wróć. I wróć. Chcę miksturę many. A specjalną jakąś mogę? Niestety nie mam żadnych specjalnych. Miksturę many. I mogę zrobić ekstrakt many albo esencję many. Uuu, do dupy trochę. Dobra, mniejsza. Aktualnie zdecyduj gorzałkę w ogóle. Możemy zrobić własnego jabłcoka na przykład. Okej, e, ostateczny czas nastał właśnie, że do Jarkendaru najwyższy czas. Fajne, bardzo mi się to podoba, że w końcu ruszymy. No, dobra, idziemy za Nefariusem, który zaraz tutaj zaczną. Znaczy Nefarius i reszta magów zacznie tutaj działać. E, zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Okej, tutaj właśnie, nie, jeszcze w prawo. Niestety strasznie długo chodzą, ponieważ oni chodzą w takim tempie mniej więcej, trochę nawet wolniejszym. Bezi ma taki fajny kroczek właśnie szybszy. Oni mają taki wolnie się toczą dosłownie. No widzicie, tam już wszyscy stoją i cwaniakują. Zaraz będzie się działo. Oczywiście my nie będziemy brać w tym udziału, jak żeby inaczej. Jesteśmy najwyraźniej za słabi na nich. Znaczy, że na ich moc. Dobra, Nefarius idzie z pozostałymi częściami i ci już wszyscy tu stoją. Oczywiście zanim tamten się dotoczy, to musimy poczekać. Więc niestety, dobra, popatrzymy jak ujdzie.
O, idziemy sobie. O Jezus Maria. Nie. Okej. Przyzywajcie ornament teraz na mnie. Czekajcie. O, dobra. Jest, jestem ornamentem. Czy jest tutaj ktoś, z kim jeszcze nie gadałem? Czemu ci dwaj czytają coś? Teraz ci coś czyta. O, patrzcie! Co tu znalazłem? Kamienna tablica schowana. I wszyscy coś czytają. No to nieźle. Fajnie macie. A teraz sprawdzę, co za tablica była. Tiruriruriruriru. W ogóle jakie mam tablice? Tak, moje tablice. To, uwaga. O, chyba już przegapiłem, oczywiście. Gdzie są moje tabliczki? Moje tabliczki tu są. Życia, życia, magii. O, życia mam dwie. Dlaczego ich nie przeczytałem jeszcze? Zaraz się okaże. Dobra, magii, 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 życia i życia. Więc oczywiście życia poproszę. Już teraz. A właśnie, Saturas Merdarion, który mnie uczy. Naprawdę chcesz przejść przez portal, nauczyć mnie magii? Nie. Riodrian, czy ty umiesz czytać? Nie. Saturas nic od nas nie chce. Kronos na pewno nas nauczy czytać. O tych kamiennych strażnikach, a nie, on z nami może handlować. Mixir. Naucz mnie dziwnego języka.
No.
Język kapłanów. W języku kapłanów każdy...
Okej. Wszystkie święte pisma. Chyba już mówił. Okej, nauczamy się oczywiście.
Idź i sprawdź swoją nową wiedzę.
Nauczymy.
Przekonasz się, że pisma budowniczych nie stanowią już dla ciebie zagadki.
Okej, umiemy już całe pismo budownicze, jak sami widzicie. Więc możemy wziąć tablicę życia trzy, wykorzystać teraz, o wiele więcej życia. I teraz możemy potem jeszcze dodać sobie super turbo koks w manę. Będziemy mega, mega, mega.
A teraz odejdź.
Okej, a teraz się ma. Okej, musimy odejść, niestety oni nie będą chcieli robić tego, gdy będziemy w kręgu. Więc oni tu zaczną zaraz wiksy robić ostre. Coś zobaczycie, jak to fajnie wygląda naprawdę graficznie, mimo że Gothic już dość stara gra, naprawdę ładnie wygląda. Zapis i oglądajcie. Chyba, tak jest. Już zaczyna się dziać. Już zaczynają coś robić dziwnego. Widzicie sami, że te efekty są świetne. Zaraz zobaczycie. Czekajcie, aż... A, dobra. Mniejsza, na razie musimy poczekać. Złączą ten cały ornament. Może to chwilę potrwać, niestety. Okej. Jeszcze parę strzałów, myślę. Nie wiem, jak rozpoznać to, że już skończyli. Chyba jak wszyscy naraz podniosą tak jakby ręce, coś mi się tak wydaje. O, już prawie było. <laughs> A zaraz się okaże. O, teraz było więcej. Jeszcze tam ci dwaj. O, podnieście szybko. O, niestety jeszcze nie. Zaraz podejdę tam i zabiorę im ten ornament pewnie. O, za chwilę powinni skończyć. O, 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 no. Coś takiego. Dobra, zobaczymy, czy już po ornamencie. Tak, Nefarius, już? Skończyliście? Super, zostało złożone.
Ornament został złożony. Ponieważ przyniosłeś nam wszystkie fragmenty, powinieneś umieścić je w portalu. Idź do Saturasa po złożony pierścień.
Spoko. Saturasie, nie, nie, nie.
Wtedy, miejmy nadzieję...
Portal się otworzy. Gdzie jest Saturas? Szybko, bo ten cwaniaczek zaraz tu ucieknie i nie będziemy mogli z nim. Saturasie, chodź tu. Daj mi pierścień, otworzę portal.
Daj mi pierścień, otworzę portal.
Dobrze.
Jako nowy członek naszego bractwa zasługujesz na ten honor.
<laughs> Jaki koleś.
Ale cały czas czekam na wiadomość od Watrasa. Wyruszymy, gdy ją otrzymam.
Jaką wiadomość, kurwa?
Mam dla ciebie wiadomość od Watrasa.
No, już się wystraszyłem. Boże.
Bardzo interesujące. Weź ten pierścień. Spotkamy się przy portalu.
Się wystraszyłem, że jeszcze będziemy musieli gdzieś biec.
Będę tam na ciebie czekać. Jeśli Nefarius ma rację, portal otworzy się, kiedy tylko umieścisz tam pierścień.
Ojej. Super! Okej, ludziska, więc w ten piękny sposób zaraz kończę odcinek, ponieważ zaraz będziemy w Jarkendarze, w którym będą się działy rzeczy niesłychane. Mamy szesnasty poziom i dość spoko jesteśmy przy pakowaniu. Przydałoby się jeszcze trochę tej many mimo wszystko. No ale cóż poczynimy my. Na razie niestety mamy mały problem, ponieważ nie mamy punktów nauki. Ale spokojnie, w Jarkendarze nadrobimy bardzo, bardzo. Mam nadzieję, że będę miał na z dwa odcinki dzisiaj nagrane, ponieważ no Jezus. Tak zamulam, jak dawno nie zamulałem. Będą okropne te dwa odcinki, no ale cóż, jakoś mam nadzieję, że przemęczymy. Ostateczny, ostateczna rozgrywka teraz. Czy się uda otworzyć portal, czy nie? Oczywiście, że się uda. To było takie, wiecie, żebyście... A może jednak nie. Nie, spoko. Otwieramy portal w tym momencie. Trzy, dwa, raz. E, tak, taki kutas. Czekajcie, gdzieś to się tu wkładało po lewej czy po prawej stronie. Tutaj gdzieś, czekajcie. Nie, gdzie się ten portal otwierało? Tu za daleko. Wkładaj portal. No, wkładaj kamień, znaczy się. Okej, w ten oto piękny sposób zaraz zobaczycie kolejne piękne efekty gotikowe. Naprawdę Gothic dwa jest bardzo ładny. Pod względem efektów i tak dalej. I w ten oto sposób otworzyliśmy portal do Jarkendaru, moi drodzy. Udało się, jupi, tak, tak się cieszę, nawet nie wiecie jak bardzo. Kronos, nie wiem, ktokolwiek, nie, Saturas typie. Cześć, Saturas, udało się otworzyć. Nie, nikt, nic, nie, nikt od nas nikt nie, nic nie chce, tylko wchycamy w portal, jej! I robimy teleport do Jarkendaru. Jak widzicie, będzie się tu działo dość dużo. Teraz małe wczytywanie. Oczywiście Bezi znowu zaszalał trochę. No i już jesteśmy, uwaga, zrobię zapis, to sami się przekonacie. Gdzie jesteśmy? Zapis, czekajcie chwilę. Zapis, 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 zapis. Spoko. I teraz patrzcie, jest Addon World, czyli tak jakby dodany świat, czyli Jarkendar. Jest tutaj trochę bardziej niestety zaniedbana ta okolica niż po drugiej stronie. Tutaj coś widziałem. Ha, menzurkę widziałem. Trzeba przeszukać dobrze to miejsce, ponieważ tu mogą być różne rzeczy. E, chycaj Bezi na górę. Jeszcze po drugiej stronie sprawdzimy, czy czegoś nie mają. Zaraz się okaże. <gasps> Zwłoczki! Jest złoto, jest złoto, jest jakiś sztylet. O tak, ale sztyletu nie będę podnosił, tylko będzie zaśmiecał mi aktualnie ekwipunek. E, I nic więcej chyba tu nie ma. Tutaj jest jakaś tablica wielka. I kamienny strażnik. Albo bynajmniej coś, co wygląda jak kamienny strażnik, ale można poczytać.
Niestety Bezi chyba nie przeczyta nic z tego, niestety aktualnie. Stara moneta i sierp, ale sierpu nie chcemy, okej. Okay. Ruszamy do przodu, nie ma co się tutaj zastanawiać. Widzicie, kamienni strażnicy tu są, bynajmniej jest jeden z kamiennych strażników, nawet dwa, których oczywiście można bić i tak dalej, ale ja nie będę się z nimi mierzył. Aktualnie są zbyt mocni. Znaczy może nie są zbyt mocni, ale no ciężko by było. O, dobry miecz na przykład tutaj leży sobie. O tak. Jakieś kamienne, stare tablice. Kości szkieletu, które niepotrzebne mi są, ale i tak biorę. Kwarcyt! O! Zawsze jakiś składnik alchemiczny, który się przyda. E, czy coś jeszcze mamy? Chyba nie. Okej, tu są strażnicy kamienni, którzy się nie obudzą aktualnie i to jest ten plusik na razie. Oni później chyba się dopiero przebudzić mogą, ale mamy na razie spokój. No to oczywiście ruszamy do wyjścia i przy wyjściu zrobię zapis. Jeszcze nie będę gadał z magami, którzy już tu są oczywiście, bo Bezi miał jakieś problemy z teleportacją i trochę zaspał. No niestety, jak to Bezi. Na pewno śpioch z niego niezły i dlatego my będziemy mieli przerąbane. Znaczy, no przerąbane nie, ale oczywiście będziemy tacy, wiecie, że o nie, mogłeś, jak mogłeś tak długo, coś tam, coś tam. Dobra, jest wyjście, czyli już tutaj robię zapis i się z wami żegnam. Przepraszam za to jedno wielkie zamulanie. Ale tak czasami jest, muszę się pójść wyspać w końcu. Ach, dobra ludziska, to co? Na razie trzymajcie się, mówi Robin Skateboard. Mam nadzieję, że wam się podobało mimo wszystko. I chwila, muszę coś sprawdzić. Jej! O kurde. Jak widzicie, e, wziąłem teraz sobie trochę tabletem ruszam, znaczy e, po tablecie jeżdżę. E, <clears throat> dobra, ale o tym to kiedy indziej. Dobra, to co ludziska, na razie, mówi Robin Skateboard i cześć, do usłyszenia.